Siemka, siemka, witam was. Pan Tata z tej strony. <laughs> No jak zwykle, dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Ale wiecie co? Widzicie tam? Tam to ja chodzę na grzyby. Tam chodzę sobie na rydze, na prawdziwki, na różne rodzaje grzybów. Dzisiaj pójdziemy tu na dół posprzątać. Tu na dół, tu już jakieś kubeczki, puszeczki, flamingówek pełno. Ale tam pójdziemy na dół posprzątać. A tutaj sobie zaparkowałem. Muszę szybko nagrywać. <laughs> Mało baterii, nie wiem dlaczego znowu mi się nie naładowało przez noc, ale dobra, 47%, także zobaczcie, tu było czyściutko posprzątane. Ech. Jak to wygląda? Patrzcie, patrzcie, syf już tam w środku. Tam butelki, puszki. Tak właśnie, tak to właśnie wygląda. Jest tego, powiem wam, to może na filmie nie będzie widać, ale puszek, flaszek, kubeczków różnych, ale to tyle to jest nic. To spoko, to ja sobie dam radę. <laughs> Z wózeczkiem przyjadę nawet i to sobie śmignę. A my pójdziemy sobie tam z drugiej strony, tam też są już flaszki jakieś takie rzeczy. My sobie pójdziemy tam na dół i tam sobie posegregujemy i sobie tam załadujemy. <laughs> Powiem wam, ja mam tyle miejsc, ja nie wiem zawsze, ja nigdy nie wiem, od czego mam <laughs> zacząć, czy jechać tu, czy jechać tam, czy na spacerek tylko iść, nie zbierać śmieci. O Jezus. Ale wiecie co? Patrzcie, mam rękawice, nówka od Wyczokranych. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. I woreczki oczywiście od nich. No i zabieram się do roboty. Idziemy tam na dół. Tak jak mówiłem, mam mało baterii, ale myślę, że to jakoś nagramy. To ja się ubieram. Aresek też was wita. <laughs> Patrzcie, jak tu ładnie byłoby, jakby tych śmieciuchów nie było. Proszę, po nawozach. Pche, ale mi tu jakaś mucha wpadła. Tu też chyba po nawozach. Tam po nawozach. Ach, Boże. Ale to nic. Idziemy na dół. Tu jakieś wiadro, butelki plastikowe. Ale ja mam tylko tutaj jedno konkretne miejsce. <laughs> Idę na razie tam. No nie mogę być wszędzie. O, chyba będę musiał wziąć na ogródek. Patrzcie. Nie wiem, jak się to nazywa, ale to fajne jest, to jest wiecznie zielone.
No ale to nie dzisiaj. Dzisiaj to akcja śmieciuchy. Idę, bo mnie to drażni tutaj. O, już w tamtym roku to miałem posprzątać, ale powiem wam, <laughs> za dużo roboty. <laughs> Za dużo roboty, za dużo tych miejsc. No, a tu jest, wiecie, zalane wodą, ale spróbuję to tu jakoś ogarnąć. Także, no nic, ubieram rękawice. Ja tu ino na chwilę wejdę. Patrzcie. Widzicie, ile tu jest butelek wszystkiego. Widzicie to? A tutaj tak ładne czerwone rosną. <laughs> Ale nie tylko, zobaczcie, ile tu jest szkła i tego wszystkiego. Dobra. Biorę się do roboty. Nie ma co gadać. Ci gadają sobie tam. O. Niektórzy sobie tylko gadają, nic nie robią. Tylko gadają i wkurzają człowieka na okrągło jakimiś dziwnymi rzeczami. No ale dobra. No to pauza. Pokażę wam, jak będę wyciągał. No nie będę tutaj <laughs> wam tego filmował, bo to, no, będę się schylał i będę, wiecie, kubki robił i potem pochowiemy, posegregujemy i pojedziemy na pszok. Jak mi baterii oczywiście starczy. Ale tego jest. Powiem wam, jest tego dużo. <laughs> Ale jeszcze, jeszcze troszkę. Cały czas ino robić. Wyciągam, wyciągam. Wyciągam. Najgorsze te butelki takie poczaskane. Ares, nie chodź tu. Ares, nie chodź tu, proszę cię. Jak zaś <laughs> nawalę, nie wiem, czy to, kurde, będę mógł potem, ale mam takie duże worki, także spoko. Tak wam tylko pokazuję. Robię dalej. Już prawie. Normalnie. Jeszcze troszkę. Nie wiem, czy to wejdzie. Może się nie zapadnę. Ja. Może się nie zapadnę. Nie ma na tyle wody. Także jeszcze mogę wyciągać. Powiem wam jeszcze te rękawiczki. O! Coś mi gumowiec przecieka chyba. Ech, już mam mokre te rękawiczki. O. Ja, już mi się wlało coś. Już mam wszystko mokre. O Boże. Tak właśnie wyglądają rękawiczki, abyście chcieli. Po takim jednym wypadzie, patrzcie, wszystko już jest mokre. Już jest wszystko mokre. O Boże, wyschną, byle nie śmierdziały. <laughs> Jak nie będą śmierdzieć, to się jeszcze ubierze. Ale zostań. Muszę tu wejść jeszcze. Tam dalej jest za głęboko. Ale te wiadereczko. Ja! Ale jest przyssane.
Muszę to wysypać. O, takie wiadro. Jeszcze to wezmę. <laughs> O, ale śmierdzi coś. <laughs> Zapachy. O, tu jest coś. O, co to jest? Patrzcie. A, znowu chyba z telewizora. Tak mi się wydaje. Patrzcie. Jakie ciężkie szkło. Na pszok wszystko. Wszystko na pszok. Jeszcze tu. Dobra. Tutaj szkła takie. Muszę to powybierać. O. O. Widzicie, jakie to poczaskane tu jest. Strasznie, no nie? Nie dość, że wyrzuci telewizor do lasu, to jeszcze go poczaska. No i po co? A, straszne. Ale prawdziwe. O, no niestety. Huh. Dobra. To chyba będzie wszystko. Ech. Czekajcie, pauza. Jeszcze nie wszystko. Jeszcze jest baniok. Chyba jeszcze <clears throat> powiem wam. <clears throat> O. No nie będę wam udowadniał, ale tam jest olej. Patrzcie. Dobra, pokażę wam. Troszeczkę. Patrzcie. Widzicie to? Jest jakieś pół tego banioka. Bo ciężki. Ale idź tam. Idź, idź, idź. Ja tu jeszcze widziałem coś. To widziałem. Trochę folioka. Trochę. I myślałem, że to trochę. A to taki foliok. No trudno. O, muszę tu jakoś przejść. A tu są jeszcze słoiki. Jeszcze muszę je pozbierać.
Dobra, pauza, idę po te słoiki. No i co? <laughs> Wszystko. Te słoiki teraz. Ta folia to z tej strony tu przyniosłem. Tutaj patrzcie, jak posprzątane. Zobaczcie. Jest posprzątane. Jest. Nie ma, nareszcie to znikło. Ten wrzód, ten syf. Uff. Dobra, będę szczęśliwy, jak teraz to zapakuję. Patrzcie, ile tego jest. <laughs> Wejdzie mi to? Jak uważacie? Do dwóch worków? Może wejdzie. Dobra, będziemy ładować, segregować oczywiście od razu. Bo na PSZOK pojadę z tym od razu. I wyrzucę. No i co? <laughs> To pakujemy. Patrzcie. No i zostało trochę szkła. Ale tu jest cały wór. Ło! <laughs> Ale się naschylałem. Ciepło mi się zrobiło. Patrzcie, cały wór. Plastików. Ale ten wór jest, uwierzcie mi, jest strasznie duży. To nie jest mały. Tu jest ten olej. Ja go wezmę do samochodu osobno. Nie żeby gdzieś tam do pojemnika go wyrzucić, tylko oni mają specjalny taki magazynek. Właśnie, zapomniałem wam baterii pokazać. Mam kilka miesięcy zbierałem baterię, bo mam w domu taki woreczek, no to nie wiem, może przykładowo 5-6 miesięcy. I mam te baterie wszystkie w woreczku. No i teraz właśnie chciałem jechać na PSZOK i wam pokazać, że te baterie, które zużywacie w domu, małe, duże, średnie, takie, srakie, owakie, <laughs> to wszystko trzeba, jest odpowiedni, oni mają miejsce na PSZOK-u na baterie. Wiecie, do latarek, do innych rzeczy, urządzeń i tak dalej. Także to tam trzeba, bo to jest strasznie skaża. Jeżeli to wyrzucicie do lasu, to taki jeden mały paluszek taki baterii potrafi 1 metr kwadratowy skazić ziemi, także tam już nic nie rośnie przez parę lat ładnych. No tak to działa, no niestety. Dobra, no pakujemy dalej. Aha, dobra, worek. <laughs> Widzicie? Teraz spakowane. Praktycznie też cały worek. Teraz biorę jeden worek, bo dwóch nie dam rady. Biorę ten może plastikowy wpierw. Jeden worek wezmę. I co? Może ten olej. Tu mam jeszcze taki pojemnik, ale to on jest pusty. Tam była woda śmierdząca. Muszę ją go tak wziąć, bo tu już mi się wysypuje, no. Czyli tak. To jest ciężkie. Do tego, no nie mogę dwóch wziąć. Ja nie dam rady do samochodu dojść. A muszę iść tam do góry do samochodu. Dobra, to pauza, ja biorę tylko to i przyjdę tu po ten drugi woreczek.
Jestem, <laughs> powiem wam, ciężki. Jakoś tam jestem już no, przy samochodzie. Dałem radę, no powiem wam, no nie było lekko. <laughs> Coraz ciężej to noszę. Ja już w końcu ten wózek wyciągnę chyba, bo z tymi worami to jest naprawdę na tych plecuchach jest ciężko. Dobra, idziemy na dół po następny. Muszę wam jeszcze odpowiedzieć na parę pytań, bo ja nie wiem, jakieś niedomówienia, jakieś dziwne pytania niektórzy mi zadają. A nie tylko na czacie, tam na tym, u mnie pod filmem, ale różne. <clears throat> Powiem wam tak. Co do wyświetleń. Co do wyświetleń, tak, oczywiście. Chciałbym, żeby było u mnie na kanale na przykład milion wyświetleń. Oczywiście, że tak. No każdy youtuber dąży do tego, żeby było jak najwięcej wyświetleń, tak? Tak. I ja też bym chciał. Nawet 100 milionów. <laughs> A do kogo ten wywiad? <laughs> No to 200 milionów. I żeby to wytłumaczyć. I chodzi o to, że to, co robimy my dla środowiska, my, którzy sprzątają lasy, rzeki, jeziora, plaże, morza, to musi się rozpowszechnić. I to jest, bo to jest bardzo fajna akcja i ludzie muszą naprawdę zrozumieć, że tak nie wolno śmiecić, takie worki, jak człowiek wynosi z lasu i tak dalej. To, co tu leżało, to jest wszystko tu w tych workach, a tu jest jeszcze do sprzątania mnóstwo tego. Dlatego ja bym chciał, żeby było milion wyświetleń, bo na przykład z tych miliona wyświetleń zostaje 10 tysięcy ludzi, którzy zaczną zauważać, jak wchodzi do lasu, to zauważy, że tam jest śmieć, bo ludzie teraz chodzą, by tak idzie do lasu na spacer, po prostu sobie idzie. On nawet śmieci nie zauważa. Takie kupy śmieci leżą gdzieś, a on tego nie widzi. On po prostu nie zwraca uwagi, on nieświadomy jest tego wszystkiego. To wam chcę powiedzieć. I jeżeli ta świadomość jego się odmieni, czyli on pójdzie do lasu na spacer, czy nad wodę, czy na plażę i on zauważy, że tu leżą śmieci, to już jest sukces. To już jest sukces. A jeżeli ogląda takie programy, co ludzie pokazują, żeby nie śmiecić, że sprzątają lasy i tak dalej, to znaczy, że on nie będzie już śmiecił. No, nie będzie rzucał śmiecia gdzieś do lasu na jakieś te. I to jest ten sukces właśnie. I ja też dążę do tego właśnie, żeby jak najwięcej ludzi uświadomić. Bo dla mnie to jest naprawdę, dla mnie to jest coś, jeżeli ja widzę, że akcja się rozpowszechnia, że ludzie coraz więcej na YouTubie widzę sprzątają, to to jest coś wspaniałego naprawdę i trzeba ludzi uświadamiać, edukować właśnie w ten sposób. Bo nie wszyscy zbierają śmieci, ale większość ludzi, którzy nawet są na wykrywaczach, Chodzą z tymi wykrywaczami, z tymi innymi, różne pasje mają, tak? Oni są wrażliwi właśnie na takie coś. Bo nie tylko oni mają tą pasję, ale też zauważyłem, że oni też jak widzą śmieci, też pozbierają coś koło siebie. No naprawdę, no i to są bardzo dobre rzeczy, bardzo pozytywne rzeczy. I ja do tego dążę <clears throat> i chciałbym mieć, tak, milion, oczywiście, że tak. Oczywiście, nieważne, czy on da suba, czy nie da suba, ale on oglądał, on już to zobaczy. Będzie widział, że te śmieci jednak tam leżą w tych lasach, na tych rowach, na tych wszystkim. I on tego nie będzie robił. Może nie będzie robił, nie wiadomo. Ale już coś tam z tego może być. No. Co do tego wsparcia, które tam mam. Tak, syn mi tam założył jakieś wsparcie, bo mówi, ludzie może tam ci jakieś tam worki będą chcieli dać na worki albo coś na to. Nie, naprawdę, nie musicie. Uwierzcie mi, że mi nie musicie. Te wsparcie to ja mogę w każdej chwili zlikwidować, bo to jest... Nie wiem, no tak wyszło, jak wyszło. I ja sobie finansowo świetnie daję radę, naprawdę. Wy miejcie pieniążki dla siebie. Nie, <laughs> ja nie potrzebuję, naprawdę. Ja mam wszystkiego, ja sobie świetnie daję radę, naprawdę. I to, co robię, to robię dla was, dla siebie, dla wszystkich, dla dzieci. To, co robię, to nie jest, uwierzcie mi, opłacalny interes, jakby się niektórym wydawało. Naprawdę. To się nie opłaca. Ja mam, powiem wam tak szczerze, kilkaset złotych co miesiąc wydaję, żeby sprzątać, żeby robić coś dobrego. Dobrego. To wszystko ze swojej kieszeni. Wiadomo, im więcej będę miał, tym więcej będę mógł coś więcej dobrego zrobić. Ale mam jakiś tam budżet przeznaczony, bo nie mogę, wiadomo, no wszystkiego na takie rzeczy dawać. Ale co mogę, nie siedzę przed telewizorem na dupie i nie narzekam po prostu, że świat jest zły i wszystko jest brudne i tak dalej. Nie, robię coś, staram się. Dlatego ja nigdy nie będę was prosił o jakieś pieniądze, o to, żebyście sprzątali w lesie, bo nigdy was o to nie prosiłem. Po prostu ja zawsze tylko proszę, żebyście nie wyrzucali do lasu śmieci, nie brudzili w lasach. Bo mi na tym nie zależy naprawdę, żebyście sprzątali. Bo to jest każda indywidualna sprawa kogoś, czy on będzie sprzątał, czy nie, czy dźwignie ten papierek, czy tą butelkę, czy to jest fajna, fajna rzecz, jakbyście podnieśli, jasne, że tak. Ale ja do tego nie namawiam. To jest każda indywidualna sprawa każdego. A jeżeli już jesteście po prostu wrażliwi na to wszystko, to już jest sukces. To już jest sukces. No.
Co do, jeżeli, jasne, że tak, jak są reklamy na YouTubie, to was nic nie kosztuje. Powiem szczerze, nic was nie kosztuje, żeby oglądać sobie u jakiegoś youtubera ulubionego reklamy. On ma jakieś tam wsparcie. To nie są nie wiadomo jakie pieniądze. I <laughs> no, trudno mi powiedzieć. Ja zazwyczaj po całości oglądam u innych youtuberów to, co pokazują, to, co lubię i jak wchodzę do nich po prostu. Z reklamami oglądam. To jest wsparcie, które was nie kosztuje. To tak, to bym polecał takie coś. No bo jednak jakieś tam wsparcie, oby te 100 czy 200 złotych, to nawet widzicie, takie worki co mogę kupić, jakieś inne rzeczy. Paliwo zatankować do samochodu. No niestety, to świat opiera się na pieniądzach, no i to też wszystko kosztuje. Ale jak powiem wam tak, jak nie chcecie, uwierzcie mi, nie musicie oglądać u mnie tych reklam. Nie ma problemu żadnego. Nie musicie. Ja sobie świetnie daję radę. <laughs> Także te mity, hity, legendy i inne jakieś tego, proszę do mnie z takimi hasłami, z takimi rzeczami, proszę mi tu nie gadać, bo uwierzcie mi, ja potrzebuję miliona wyświetleń, tak, ale tylko ze względu na to, żeby ludzie się ogarnęli, żeby ten brud, który tu jest, żeby to znikło wszystko w tych lasach. I tyle. I to by było fajnie. I o to mi chodzi. O ten przekaz. Ja już długo, uwierzcie mi, ja już jestem, <laughs> no, jak tam powiem, w podeszłym wieku, no, o, tak średnio. No <clears throat> to powiem, długo już tak nie będę robił, no bo przyjdzie moment, że wiecie, no, ja nikomu tego nie życzę, ani sobie, że jakaś choroba czy cokolwiek. No i nie będę mógł sobie wziąć takiego worka na plecy, iść do samochodu 200-300 metrów i zanieść to i posprzątać i schylać się wiecznie po tych brudach, po tym wszystkim, rękawice już mi śmierdzą. Nie da rady. I dlatego robię, póki mogę. To robię. Robię, pokazuję i będę pokazywał, póki będę mógł. A jak nie będę mógł, no to trudno. To już wtedy zawieszam działalność na kanale i tego. <laughs> Byłem wczoraj sobie na dobra i koniec już ględzenia, już nie będę ględził. Także zostawcie sobie pieniążki dla siebie, kupcie sobie lody, idźcie sobie pochodzić, pospacerować. Nie ma sprawy, ja nie potrzebuję. Wystarczy, że reklamy oglądniecie, to już jest sukces dla mnie. A jak nie chcecie, to nie oglądajcie. Nie ma problemu. Wczoraj byłem w szklarni, chciałem coś nagrać, ale mówię, a dobra, nie będę w szklarni nagrywał, bo tam były dwie pieczareczki, wiecie, takie. Zaczynają mi rosnąć pieczarki w szklarni. No i miałem nagrać, miałem zostawić, ale i tak będą rosły dalej. Ale <laughs> musiałem je ściąć po prostu, <laughs> wyrwać. I jajuszko, wiecie, takie swojskie pieczarki, no rewelacja naprawdę. <laughs> I je po prostu skonsumowałem. A myślałem, że wam pokażę, no ale myślę, że tam jak zaczynają rosnąć, to już teraz będą rosły dalej. Uff, ale się rozgadałem. Masakra.
Także wiecie, a jak ktoś uważa, że to jest wszystko takie jakieś, nie wiem, robione pod publikę, przynajmniej z mojej strony, no to zapraszam. Zapraszam, załóż sobie kanał, chodź do lasu, wyciągaj śmieci. Zapraszam cię bardzo, albo do mnie. Weźmiemy sobie worki i sobie pójdziesz z workiem. Tak, ja teraz idę, ledwo idę, bo idę. <laughs> Weźmie sobie worek na plecy, wpierw to wszystko musi posprzątać, posegregować, potem na plecy i jeszcze na PSZOK wywieźć. Na przykład. Albo do domu wziąć. Różnie. Ja różnie to robię. To zapraszam, jak to jest takie fajna rzecz. No. A, dobra, <laughs> się rozgadałem. Pakuję to do samochodu. Dzisiaj będzie chyba dłuższy odcinek. Chyba baterii mi starczy. Dobra, widzimy się na PSZOK-u. Ja to ładuję. Ja staram się usuwać zaraz takie wiadomości. Blokować to wszystko u mnie na kanale, bo ja nie potrzebuję po prostu takich tekstów i jakichś tam takich rzeczy. Ale spotykam się też z niektórymi ludźmi. Niektórzy mówią tak, niektórzy tak. Dlatego chciałem to wyjaśnić wszystko. A jak no, komuś nie pasuje, to niech nie ogląda. A ci, co najwięcej krytykują, to na dupach siedzą. Mają samochód piękny, czysty, tam kurzu nie znaczy. Zobaczcie, jak to wygląda mój samochód. Jaki jest brudny. Wiecznie. Od tego wszystkiego. Zobaczcie. <laughs> Chcielibyście tak? No myślę, że nie. Ale to są tacy krytykanci po prostu. Byle skrytykować i komuś złej krwi narobić. To już wszystko na ten temat, co chciałem powiedzieć. Już się nie będę powtarzał. <laughs> Jadę na PSZOK, <laughs> żeby mi się to tylko nie wysypało. Aha, Daniel, patrz. <laughs> Sorry, patrz, tu twoje woreczki, widzisz? Widzisz te szkła, które tu wychodzą? Patrzcie, jak już jest podziurawiony, zaczyna się dziurawić, patrzcie. Już to wszystkie. O Jezus, no widzicie tak to? Patrzcie, tu. O, tu już jest dziura. Tak to wygląda właśnie. Oj, no ale trudno. Pakujemy. Ares, idziemy do autka. Już wyjeżdżamy z lasu. Patrzcie, tu jest cały schemat. Nie wiem, czy to będzie widać, chyba nie. Tu są trasy rowerowe, gdzie można tu jeździć. <laughs> Byle nie po śmieciach. <laughs> Tak to wygląda. Z lasu wyjeżdżamy, a w lesie widzicie, jaki brud i syf. I u mnie jaki jest. Widzicie, Ares tutaj patrzy, okno otwarte. <laughs> Tam są śmieciuchy. Jedziemy, bo nie wiem, czy mi się <laughs> telefon nie wyłączy. Także tu wjeżdżamy na drogę, skręcamy w lewo i na PSZOK. O Jezus, ale wiecie co, jestem... Muszę iść do fryzjera, a uwierzcie mi, jestem cały zgrzany, mokrusieńki.
Dobra, to lecimy. Dobra, jestem na pszoku. <laughs> Także żegnam was, już nie będę pokazywał, jak będę wysypywał z tych worków, bo wiecie, jak to się robi. Także trzymajcie się, do następnego, papa. Nie gniewajcie się na mnie, tak się rozgadałem jakoś dziwnie. <laughs> Ale posłuchajcie, co mam do powiedzenia przynajmniej. Na razie, papa.